Noworoczne spotkania wójta z kołami gospodyń wiejskich w gminie Niemce to tradycja, która już na dobre wpisała się w kalendarz gminnych wydarzeń.
Spotkanie, które dzisiaj się odbywa w Gminnym Ośrodku Kultury w gminie Niemce, jest spotkaniem cyklicznym od bardzo wielu, wielu lat. Spotykamy się z naszymi kołami gospodyń, z seniorkami, z naszymi mieszkańcami, z gośćmi zaproszonymi, aby złożyć sobie życzenia noworoczne, spotkać się, wspólnie pośpiewać, pobiesiadować.
W spotkaniu uczestniczyli m.in. przedstawiciele Rady Gminy, prezes Banku Spółdzielczego w Niemcach oraz poseł na Sejm RP Henryk Smolarz, który przywitał gości upieczonymi wspólnie z żoną ciasteczkami.
No, pojawiam się w gminie Niemce z szczególną radością, bo to jest moja gmina, to są moi znajomi, sąsiedzi, znamy się od lat i bardzo mnie cieszy, że nasza gmina jest tak aktywna, że ma wspaniałych mieszkańców, którym bardzo dużo się chce. I starszym, i młodszym, nam wszystkim. Jesteśmy wyjątkowi i jedyni.
Część artystyczną spotkania rozpoczął koncert nowo powstałej w gminie Orkiestry Dętej. Wystąpiły również dwa znakomite zespoły ludowe. Jako pierwszy zagrał Ciecierzyn. Tuż po nim gości do śpiewu poderwali dysowiacy.
Więc tradycją naszego zespołu Dysowiacy są rokroczne spotkania, jakie kultywujemy tutaj w naszej gminie Niemce. Oczywiście na serdeczne zaproszenie pana wójta i władz.
Występowaliśmy, śpiewając piosenki z obecnie nagrywanej płyty, która już ma się ku końcowi. Mamy nadzieję, że szybko przedstawimy ją wszystkim naszym bliskim, znajomym i zainteresowanym.
Ale serca wszystkich swoim wykonaniem jasełek skradły dzieciaki z przedszkola w Niemcach. Spotkania noworoczne to doskonała okazja do gratulacji, podziękowań, składania życzeń.
Ale przede wszystkim czas, aby podkreślić to, jak ważne jest podtrzymywanie tradycji i troska o najstarsze pokolenia.
Tą tradycję zamierzamy kultywować przez kolejne lata, gdyż cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem i jak tu widzieliśmy wcześniej, pełna sala gości, wielka radość wśród naszych mieszkańców. Jest to bardzo miłe i takie radosne dla nas wszystkich.
Spotkania wszelkiego rodzaju, jakie są w gminie uroczystości, dla nas to jest bardzo ważne. Przynajmniej możemy się pokazać, wyjść. Dobra odskocznia dla niektórych starszych pań to jest wręcz wyjście z domu.
Ta kultura ludowa jest pierwociną wszelkiej kultury. To bardzo dobrze, że panie z kół gospodyń wiejskich, z zespołu śpiewaczych uczą młode pokolenie tego szacunku do czasów minionych, do tradycji, do tego, co wskazuje o naszych korzeniach.